Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie. Lustro walone, ale co tam? Idę na rower i miałam iść sama, ale Dorotka usłyszała, że idę na rower, więc nie zrobię już tyle kilometrów, ile chciałam. Zrobimy z 10, tak? Widziałaś kask dla mnie, żaba?
Nie.
A kto poszedł na doczepkę do mnie? Na rower?
Co?
Kto poszedł na doczepkę na rower?
Ja.
Nie!
I uważaj, bo tam są kupy ptaków. I jedna jest taka, którą jak się wyjdzie, to będziesz miała brudny.
O Boże.
Nie jest śnieg.
Dobrze, to będę uważała. Okej. Także tak. No, lustro brudne. Jedziemy. Tylko muszę kask znaleźć. Kask znaleziony. Możemy ruszać, prawda Dorota?
Tak.
Odezwiemy się z trasy. Jak tam picie?
Dobrze.
Napiłaś się?
Tak.
Mhm. To bardzo dobrze się napiłaś i możemy ruszać dalej, tak? No to jedziemy. A co to? A dzień dobry. <laughs>
Tego to nie wiedziałam, że tak.
Co Paszkuś? Jedziemy. Tak jak wam mówiłam, miałam jechać sama, zrobić 15, no 10-15 kilometrów, a więcej dzisiaj nie zamierzałam, takie liczyłam na 10 tylko w sumie. No jedź, jedź, Mysza, jedź, kochanie, bo cię za chwilę przyjadę. No to zatrzymajmy się, tak?
No i pomóc ci? Jest okej? Dobrze. No i miałam jechać sama, ale nie miałam przegiąć, bo jutro jadę na trening do Londynu. <clears throat> No i
Jedziesz czy jedziemy?
jedziemy, ale ja ćwiczę, a wy biegacie sobie na polanie. No, żeby móc jutro ćwiczyć bez jakichś tam większych, wiecie, zakwasów, nie? No ale mała Pindzia oczywiście, co usłyszała, że matka idzie na rower, więc ona co? Co? Nie słyszę? Nie słyszę? Halo, tu jestem. <laughs> Tak, też chciałaś?
Wtedy też chcę.
Buziaczek mój ty. No.
Mua.
No, także już nie pojadę sobie wolno, ale pojedziemy szybko, co ja gadam. Nie pojadę szybko, ale pojedziemy razem. Prawda? Tak? Taką masz wycieczkę rowerową dzisiaj zaliczoną prawie. Mamy już prawie 5 km zrobionych. Także jedziemy jeszcze kawałek dalej, żeby dobić do tych 5. Ale myślę, że pojedziemy do przejazdu, co? Do świateł i z powrotem. Do tego pierwszego przejazdu, znaczy drugiego już w sumie.
Tak. A wiesz, ja też jechałam nawet dalej?
No wiem, ja wiem, ale dzisiaj nie będzie jechać dalej.
No, szkoda.
Tak? Szkoda! <laughs>
Ale mały. On jest taki mały. A tak daleko 20.
To 20.
No 20 kilometrów.
Przyjechałeś 20 km z tatą.
Tak.
No. I jeszcze dalej jechałaś.
Milowałem.
Tata ześwirował. Ale dałaś radę?
Lepiej o to nie pytaj mnie.
Dlaczego? No chyba wróciłaś do domu.
No, wróciłam, ale dużo piłam.
Dużo piłaś? No bo było ciepło też.
No i bolało mnie plecy.
No, ale zaczęłaś z tatusiem od ilu jeździć kilometrów? 4 chyba, nie?
Aha.
Potem było co 7.
Aha.
A potem ile było? 12 nagle? A z 12 było?
Mhm.
Ile było? Spójrz na mnie.
A 2, 20.
2. Gdzie? 20, nie? I to wtedy mama powiedziała tacie.
Aha.
Chyba oszalałeś tak daleko gnać moją córeczkę. Tak? Jesteś nienormalny.
Ona i powiedziałaś też, ona ma dopiero 6 lat.
No dokładnie. <laughs>
Nawet miałam wtedy dopiero 6 lat.
No, bo skończyłaś 6 latek już, nie? Wtedy jak z tatusiem jeździłaś.
Mhm.
No.
Muszki małe wynocha stąd.
<laughs> Co ci zrobiła muszka?
Wleciała do oka.
I trzeba było wyciągać, nie?
No.
Boli oczko.
Nie, tylko taki...
Tak dziwne uczucie jest.
No.
No. Że tak, Dorotka chciała zobaczyć tamtą łąkę. Mieliśmy dalej szybciej zawrócić, ale Dorotka chciała zobaczyć, prawda? Także teraz będziemy wracać.
Ale fajnie, o, a ty co robisz?
Filmuję.
Naprawdę.
Tak.
Mała, miałaś tylko trzymać. Fajnie słoneczko zaszło, prawda?
Tak, trochę, ale jest jeszcze słońce.
No jest.
I ptaszki śpiewają.
Mhm.
Tylko że tam gdzieś jest.
Ale paluszka weź, bo nie będzie widać. <laughs> Będzie twoje paluszki widać, tak?
<laughs>
My już jakiś czas temu wróciliśmy, a teraz będę wypełniała formularz do głosowania w wyborach prezydenckich korespondencyjnie. Także jest to bardzo łatwe w tym roku, nie trzeba, wiecie, jeździć gdzieś do Londynu, stać w kolejkach i w ogóle. No, także dzwoniłam właśnie do Jarka, gdzie jest jego portfel z dowodem osobistym i będę nas zgłaszać, że będziemy głosować. Dorka, a my ile dzisiaj przejechaliśmy kilometrów?
7,
To w jedną stronę 7. A w dwie strony to? 7 plus 7 to?
7, 14.
14 kilometrów przejechaliśmy z Dorotką. Także tak, Jarek ćwiczył.
A mieliśmy tylko 5, 10.
10 mieliśmy zrobić. No. Jarek ćwiczył z Zuzanką, ale nic nie nakręcili. Także no, będziemy coś potem kręcić, zobaczymy. No, dalej świeci słońce, dziewczyny odpoczywają, Zuzia jest wymęczona po ćwiczeniach, także...
Sorry.
A Dorota ogląda Hat in the Cat?
Tak. The cat and the.
Cat in the Hat. A z czego wy tak się cieszycie tutaj?
Że się Dorota zgubiła w grze.
Nie, ja się nie zgubiłam, Zuzia się teraz zgubiła.
No, a ty co tu masz? Nie macie? A co to?
Gramy.
I Zuzia ma 6 jaj, a ja tylko 4.
Tak?
Bo ja nie mogłam wejść do tego oka.
Jak się nie drzecie na całą chatę? Uciekaj, zabiję cię, Boże, nie będziesz żyła! Bo teraz się chichrają. W co wy tak gracie, laski?
Normalnie.
Ale w co?
Roblox. Z Robloxa, a to.
To takie fajne jest?
Tak.
Super.
Ja.
Nauczymy się.
Uczycie się grać, tak?
Nie nauczymy cię.
Nie grać? O Boże.
My już umiemy.
Umiecie.
Dajcie, daj, daj, ja cię zaprowadzę. Ty nawet nie wiesz.
<laughs> I się cieszą. Może na dwór byście wyszły?
No i za chwilę.
No, za chwilę.
Ale z grami.
Ja jestem.
<laughs> Słucham?
Z tabletami.
Z tabletami.
A potem idziemy na spacer, tatuś wróci, nie?
No, a ja już byłam.
Na rower pójdziesz?
To boli, mogę powiedzieć.
Na rower? <gasps> Coś ty? Ale jak?
Normalnie.
Ty masz rower!
Tak.
Na tym różowym?
Nie!
Na jakim?
Czarnym.
A co to jest czarne twoje?
Ferrari.
Teraz ja się zgubiłam.
Masz 9 lat i masz Ferrari?
Mhm. <laughs>
<laughs>
Okej, teraz ja...
Słyszę, byłem na taty motorze.
O, ekstra. Ja idę ściągnąć pranie. Mam tam pranie do ściągnięcia. Kolejne się pierze oczywiście. I myślę, czy nie skosić trawy, zanim wyjdziecie na dwór, dziewczyny.
Może teraz nie widzisz?
Co wy na to? Skoszę trawę może, co? Zanim wyjdziecie na ogródek. Ojciec właśnie kupił podkaszarkę.
Może teraz nie widzisz?
Także też będzie fajnie.
A szarka?
Pęk! Podkaszarka. O, i mój trzeba tutaj to lustro umyć, dziewczyny. Zobaczcie, jakie ono jest brudne. Widzicie to? Jestem sexy w tych kapciach.
Mamo, mięśnie mnie bolą.
Mnie też. Od nóg.
To ja widzisz może mnie? Teraz jeśli idziemy.
Bang, bang. To muszę dzisiaj poćwiczyć. Pohulać i poskakać można skakance, zobaczę.
Zaprowadzisz mnie. Okej, idziemy na górę. Wy zostaw się. To ja idę.
Powiem tak. Trawa skoszona, wygrabiona. W większości zobaczcie, ile trawy suchej i mchu stamtąd. Tutaj. Prędzej dawaliśmy, nie wiem, jakieś 2 miesiące temu właśnie na mech, żeby wybić mech. Trochę nam wybiło mechu tutaj. Ale tutaj jeszcze było, zobaczcie ile. Od groma tutaj na górce. Także wszystko dzisiaj wzięłam tak porządnie. Starałam się tyle, ile mogłam. Tu jeszcze coś, no, można by było. No zobaczymy jeszcze potem raz spróbuję troszeczkę. Wypaliło ładnie. Masz już tutaj. A tutaj... Tak, wzięłam. Ja odejdź stąd! A tu jest mrowisko, normalnie Jarek z jajami były. No. A zaraz idziemy na spacer. Także my zaraz zjemy obiad i idziemy z dziewczynami na spacer. Też w tamtą stronę, gdzie byłam z Dorotką na rowerach, tylko że no krócej, żeby Zuzia też na rowerze była. Nie, tam jak patrzyłam, to nie było, wiesz, Jarek? Że tak Jarek wrócił z pracy, potem znowu pojedzie do pracy.
Zobacz, mamo, to jedziemy
Tylko musisz koło napompować.
Wiem, ciężka dupa ze mnie.
Gdzie idziemy, dziewczyny?
na spacer!
A, bo ty
Kto idzie na spacer, ten idzie na spacer, chciałabym powiedzieć.
się przełożyć biegi.
A gdzie masz torbę na ten?
Ale
No miałaś.
A, no bo ściągnęłam.
jak to ten idzie na spacer?
A gdzie jest?
No.
Na ogródku czy w domu?
Na ogródku.
Na pewno? Ja myślę, że jednak w domu chyba.
No musi być na...
Nie dałam nią na...
Tak, bo jak ja podjeżdżam do Zui, to była tam.
Okej, no bo musimy picie schować.
No, ale ty nie idziesz?
Nie, ja zostaję.
A.
W ogródku porobię. No nie, w ogródku dalej sobie porobię.
O, a możesz mi dać na jedynkę?
Co mogę ci dać?
Na jedynkę.
Co na jedynkę? <laughs> Żartuję, idę przecież. No to a to jak ty masz kask założony, że on ci spada, laska?
A możesz mi... Jest za dużo.
Co?
Nie wiem.
Zaraz ci nie pomnisz, przecież ja go dzisiaj miałam. No, Jarek mówi, że Zuzia ma palić gumę. A ona nie chce.
No bo ja w jej wieku to bym <laughs> ile dałoby ten.
<laughs> Ale ona jest dziewczynką.
Dobra, dobra. Jest, mamuśka ją tak wyćwiczyła po prostu. Bądź ostrożna. Nie rób nic takiego, żeby ci się nic nie stało.
Nieprawda, wiesz, że tak nie jest. Po prostu Zuzia jest taka ostrożna, czasami ciut flegmatyczna.
O,
<laughs> Ciut za bardzo.
no, może chyba to jest troszkę po mnie, wiesz, bo ja za młody też nie byłem, nie wiadomo też jaki chorzak, nie? Szafy tylko spadały mi na głowę. Ale to nieświadomie.
Ostatnio jak kupiliśmy szafę, to właśnie mówię tylko ustawcie dobrze, żeby w razie co mi szafa nie spadła na głowę tak jak tacie. No sama nie spadła, nie?
Nie.
Ktoś się wspinał na szafę.
No tak, to wtedy były takie, wiesz, na dole szersze, u góry kładłaś dodatek, tak?
Wiem. Mhm, wiem, bo też taką mieliśmy.
No, jedziesz, Jopy.
Halo, bo was zagodniliśmy.
Jedziesz, jedziesz.
Dalej, dalej, raz, dwa, trzy. No jeszcze przyjdzie czas na palenie gum, Zuzia, nie?
I po lewej, po lewej, po lewej.
Zuluś? Jeszcze przyjdzie czas na palenie gum? Nie! Zawsze będziesz taka ostrożna?
Tak. Po pierwsze, po drugie, to mi się nic stało.
Po pierwsze jesteś dziewczynką, po drugie?
Po drugie, że nie chcę, żeby mi się nic stało.
A po trzecie?
Po trzecie to wszystko.
Muszę poszukać. To wszystko. <laughs> Dobra, nic nie jedzie? Jedziecie.
Jedziemy.
Że lądujemy znowu w tym samym miejscu, co dzisiaj z Dorotką. Tam można jechać jeszcze dalej. No. O, i byłaby sztuczka. <laughs>
Boli mnie no.
No na razie możecie jechać koło siebie.
Ty patrz przed siebie, Zuzu.
No dajesz gazu.
Tak jedna i druga. Ciekawe, ile faktycznie kosztują tam te małe Keystone, więc wynajęcie domu albo na przykład wynajęcie pokoju.
Aha. Nie wiem, trzeba byłoby zobaczyć. No daleko nie jest, nie?
To gdzieś tutaj. No bo na przykład taka ta jedna pani z Deliveru mieszka w Keystone.
To.
No ale ona tu, ale patrz, cały dzień ujeżdżasz na rowerze, nie? Bo ona jeździ na rowerze.
No. I jeszcze do domu musi na rowerze.
I jeszcze musi...
<laughs>
Ale wiesz, w sumie już człowiek chyba potem się tak przyzwyczaja, że...
Tak. No. Także idziemy dalej. Super mega busway. Yeah. Żeś się nie wystraszyła, Zula. Na bok, Dora. Nieźle popędził, co dziewczyny?
No a ja mówił, że 50 mil na godzinę, to tak mówię.
50 mil na godzinę tędy jadą?
No, szybko, tak
No już go dawno nie widać. <laughs> To ile w końcu?
60. Bo 100 km na godzinę jadą, to 60 mil.
60.
To Marian mówi.
No. Co dużo, nie?
No ale to wiesz, dlatego też widziałeś jak sprawdzali wtedy, nie?
Tak, tu wszystko robili, nie?
Żeby kontrolowali, czy że te.
Patrzyli, czy nie ma, są takie same wymiary, wszystko, czy nie ma dziur.
Jedzie. Jedziesz?
Właśnie uciekamy dziewczynką. <laughs> Wzięliśmy, żeby pojechały daleko, daleko i krzyczymy na razie. Ale czekaj za siostrą! Musiałam wydrzeć się.
Jedziesz, jedziesz, Zuziu! Nie ociągamy się!
<laughs> Ty jeszcze na tej małej przerzutce jedziesz?
Nie.
Dalej, laska!
A, bo ona jedzie 12!
Tak?
Fabryka nie wydaje!
A! Dogoniłaś nas?
Aha.
Żu!
Ale patrzę, ten jedzie 12. To fabryka nie wydała.
<laughs> To trzeba było przełączyć bieg.
Papa.
Pa!
To ja mówię, patrzę, nie, mówię, ty jedzie, nie? Gdzieś ciśnie i ciśnie.
<laughs>
A tam fabryka, ja po prostu nie przyłączę.
Nie dała już.
Pierwszy bieg, tak?
No.
12 ograniczenie.
Ja ukryłam się niby gdzie. Przecież idę cały czas za tatą. No tak. Podstęp. <laughs> A Zuzka pojechała.
Jedziesz, jedziesz, Zuziu, nie przejmuj się siostrą.
<laughs> A rower? Dora, rower.
Ja pojadę.
<laughs> Chciałeś pojechać? Zuzia, czekaj! No pojechała dalej.
Goni ją i powiedz, że za daleko.
Za daleko pojechała. <laughs> Ale dalej chyba ciśnie.
No ciśnie dalej, bo nie wie o tym, że...
3 km w 36 minut 34 sekundy.
My powoli będziemy już kończyć tego vloga. <laughs> Dawno wróciliśmy do domu. <coughs> Mnie dusi po prostu. Mieliśmy mały wypadek w domu. No i czuję to wszystko w gardle. Wstawiłam olej w garnku na popcorn, żeby Dorocie zrobić, bo zaczęły oglądać bajkę. Dorotka chciała popcorn, ale mnie dusi. <clears throat> No i nie wiem, dlaczego w sumie przyszłam tutaj. Nie mam pojęcia. I tak w sumie zapomniałam o tym, że zostawiłam ten olej i zaczęłam wkładać pranie. No jak sobie tak myślę, tak, no coś tu mi śmierdzi. No coś śmierdzi po prostu. I idę szybko do kuchni, a tam pełno dymu. Pełno, po prostu. Mówię, nie, aż się zdziwiłam, że jeszcze alarm nie wyje. I zaczęłam otwierać okno. Otworzyłam drzwi i nagle jak zaczęło wyć, masakra, ten dźwięk czuję po prostu cały czas w głowie. Duszno było tak, że nie mogłam wytrzymać, <clears throat> więc zatykałam się jednym ręcznikiem, drugim ręcznikiem. Próbowałam, wiecie, rozegnać ten dym. Potem próbowałam jeszcze to wyłączyć. Jak wyłączyłam, no to znowu otworzyłam też na szybko jeszcze drzwi od kuchni na ogródek. No jak otworzyłam te drzwi jeszcze, no to znowu zaczęło jeszcze wyć. No jakaś masakra po prostu, garnek zjarany, nie wiem, czy go uratuję. No wątpię, będę musiała kupić sodę albo zobaczyć za chwilę, czy mam sodę. No, dziewczyny też tutaj nieźle słyszały, prawda?
Ja to nadal w całym mózgu słyszę.
No właśnie, w całym mózgu słyszysz.
A mnie boli głowa.
No.
Jak tam dziewczyny?
Dobrze.
Nieźle, co?
Tak, aż. A ja jestem bardzo wrażliwy na takie wycia.
No.
I
Myślałam, że jakiś kot.
nawet na dworzu było to słychać, więc się nie.
Chyba połowa sąsiadów nas słyszała. Masakra po prostu. Jak nie wyje, to nie wyje. Jak zacznie wyć. Och, na starym mieszkaniu kiedyś mieliśmy taki czujnik, że tylko się robiło coś w piekarniku, załóżmy babeczki, i otwierało się piekarnik i wychodziło ta para taka z piekarnika. A i już wyło. Także no ale tego uspokoić to aż normalnie serce mi wali. Mówię do Dorotki, sorry Dorotka, ale dzisiaj popcornu już nie będzie. <laughs> Ale zrobiłam popcorn, no.
Ale jest popcorn.
A ja jeszcze powiedziałam mamie, weź po prostu tunelem. Uderz! A i to uspokoi.
No tak.
Jeszcze tak się chciałam, jak jeszcze było.
No i nic, po prostu idę dalej składać pranie. Miałam kończyć w międzyczasie vloga, jak one oglądają tutaj bajkę taką, jakąś, nie wiem, coś o kotach, jakąś bajkę oglądają.
Żeby znowu nie zaczęło wyć. Mama, módl się, żeby znowu nie zaczęło wyć.
Nie, już nie będzie było.
Dziękuję za dobrą wiadomość.
Proszę bardzo.
Świat kotów albo
Świat kotów?
Nie, świat
No, świat kotów. Dobra, nie będziemy was dalej zanudzać. Mam nadzieję, że wam się miło oglądało. Do zobaczenia kolejnym razem.
innym roku.
Narka. Pa!